Czy to badanie nam wniosło coś? Czy dowiedzieliśmy się czegoś, o czym byśmy do tej pory nie wiedzieli?
To może w odpowiedzi w dwóch częściach, w czegośmy się dowiedzieli, ale przedtem co to, co to za badanie? No, jak ja śledzę rozmaite sondaże opinii publicznej, śledzę w takich również badaniach, no w takich stałych, stabilnych demokracjach, no to takich niezależnych ośrodków badawczych, które zbierają dane, co myślą Amerykanie, Brytyjczycy, Francuzi, jest w sporo i one publikują sporo danych. A gdybyśmy teraz powiedzieli, skąd my wiemy o tym, co myślą Polacy w Polsce, a co szczególnie myślą o partiach politycznych i na kogo chcą głosować, no to my tak, to z jednej strony ktoś może powiedzieć, no ale przecież co, co tydzień, a parę razy w tygodniu pokazuje się jakiś sondaż. No ale ten sondaż to jest przeważnie sondaż, który jest zamawiany przez różnego rodzaju media. To są sondaże zazwyczaj telefoniczne, które nie kosztują zbyt dużo, ograniczają się do kilku, do kilku pytań i one owszem mierzą taki rodzaj, rodzaj poparcia, ale żeby więcej się na ten temat dowiedzieć, to, w, to się nie da. Po prostu no, media niechętnie wykładają pieniądze na coś pogłębionego. Tego w tej szybkości transmisji komunikatów dzisiaj mamy jeden sondaż, za dwa dni drugi i tak dalej, tego się nie da zrobić. To ktoś może powiedzieć, no tak, no ale mamy publiczną instytucję, która jest opłacana z pieniędzy podatnika. Ona ma naprawdę, tak naprawdę to no, towarzyszy nam, e, no, została, ktoś może powiedzieć, no korzenie ma takie podejrzane, bo została założona przez generała Jaruzelskiego i pułkownika Kwiatkowskiego, żeby badać nastroje społeczne.
Jak Trybunał Konstytucyjny też.
Tak, to znaczy mówię o Centrum Badania Opinii, Opinii Społecznej i no i tak jakby patrzeć na to, co robi C B O S, jak wykorzystuje pieniądze podatnika, na jakie tematy robi rozmaite badania, ktoś może powiedzieć, to jest okej. Mamy w taką jedną niezależną firmę badawczą, która w, pyta się Polaków o rozmaite rzeczy, bardzo usilnie i systematycznie pyta się o to, na kogo będą głosować. Ale no właśnie, no ale to jest firma, która w, tak naprawdę dostaje dotacje publiczne, ale poprzez w kancelarię, kancelarię premiera Rady Ministrów. To jest jej główny budżet.
I od, no, od bardzo długiego czasu, a na pewno od siedmiu lat, socjologowie mają taki dylemat, na ile wiarygodne są te dane. Jak popatrzymy na dane C B O S-u, no to PiS w ostatnich siedmiu latach właściwie w każdym sondażu wygrywa bezapelacyjnie. W ostatnim, jak pamiętam, chyba miał przewagę nad Koalicją Obywatelską no, w, w prawie dwudziestu punktów procentowych. No, żeby teraz tak, żeby podsumować, to mamy jedną, jedną agencję, która powinna być niezależna i badać poparcie Polaków dla partii politycznych i poglądy w innych sprawach. Okazuje się, że z tą niezależnością jest tu krucho, że gdzieś w pewnym momencie taka hipoteza większości socjologów jest taka, że jak już przychodzą respondenci C B O S-u i mówią właśnie, że to jest C B O S kojarzony z rządem, no to Polacy są bardzo ostrożni, jeśli chodzi o ujawnianie własnego, własnego, własnego poparcia. No i teraz po tym przydługim wstępie o tym sondażu obywatelskim. W pewnym momencie okazało się, że powstaje grupa ludzi, która mówi tak, no skoro tak, media pokazują taki naskórkowy wycinek, jedyna właściwie firma, w, w, która za pieniądze publiczne działa, no to właśnie o tym, o tym żeśmy mówili, a sondaże, które zamawiają poszczególne partie polityczne, są niedostępne dla opinii publicznej. Nie wiadomo tak naprawdę, jakie one są i co one, co one pokazują. No to zebrała się grupa ludzi, która mówi, no dobrze, no to za pieniądze składkowe w te, zróbmy sondaż, który, no właśnie, który w, ma mieć w bardzo dużą wiarygodność. To znaczy, on został, to są właściwie cztery sondaże. Każda, każdy był przeprowadzony na próbie tysiąca osób, trochę inną, odmienną, nieco kontrowersyjną metodologią każdej z tych grup tysiąca osób, które, no właśnie, były do siebie prawie że bliźniaczo podobne, przedstawiono inną listę, zakładając, że w, mamy do czynienia z dniem wyborów. I no, tu te listy były od, każda partia idzie osobno do badania tych, do badania tych, tych bloków i no, właściwie tylko w jednym przypadku, przeliczając te głosy na mandaty, okazało się, że opozycja może wygrać z PiS-em. No właśnie wtedy, kiedy ma jedną wspólną listę. Ja, żeby w ten, te wyniki były publikowane, ale okazało się, że no, na przykład wedle tego sondażu, że jeżeli w tym pierwszym wariancie każda z partii idzie osobno, To owszem, one uzyskują poparcie, jak dobrze pamiętam, miliona dwustu tysięcy osób więcej niż zbiera PiS razem z Konfederacją. Ale, ale to nie pozwala na rządzenie. Ja przypominam za każdym razem, jak to wyglądało w poprzednich już realnych wyborach, nie w, jeśli chodzi o sondaże. W cztery lata temu w partie opozycyjne, obecne partie opozycyjne dostały osiemset tysięcy głosów więcej niż Prawo i Sprawiedliwość. Rządziła, rządzi dotychczas Prawo i Sprawiedliwość. W, <clears throat> osiem lat temu partie w opozycyjne dostały półtora miliona głosów więcej, rządzi Prawo i Sprawiedliwość. Więc teraz ta dyskusja, która, no właśnie, ta, która już nas męczy, nuży, jest dyskusją, która powinna być osadzona właśnie w takim kontekście. No to owszem, możemy się sprzeczać o to, która z partii ma fajniejsze pomysły, lepsze rozwiązania, ciekawszych liderów, tylko te ich rozwiązania, jak na razie, z dużym prawdopodobieństwem mogą w ogóle nie, nie przełożyć się na rzeczywistość. Tak? Ciągle będą to zapełnione ławy opozycji, nieważne z jaką przewagą, ale PiS może z właśnie z jednym koalicjantem będzie rządził, te, te rządził ponownie i ta prawda się no, z dużą trudnością przebija do niektórych liderów partii politycznych. To długo, tak, ale bym chciał powiedzieć, dlaczego no właśnie ten, ten sondaż i ta formuła i ta, no właśnie, finansowanie niezależne, składkowe było tu, było tu, było to różnicą, a no potwierdza to te w, no, wybrane drobne sondaże, które czasami mówiły o poparciu dla, dla wspólnych list.
Reset Obywatelski.